Jesteśmy w Biedronce, szukam bananów i jak zwykle bananów nie ma. Chyba że na półce. Co to jest?
To jest za drogie, żeby to.
Bonsai. Stówka. <laughs> To kiedyś Jola mieliśmy, nie? Co to było?
Nie wiem, nie pamiętam.
Co to jest? Kwiat zielony XL Mix. Fajna odmiana. Szkoda, że nie piszą, co to jest. Nie pamiętam. Kaktusy w ubraniach. <laughs>